Gościem jest Sebastian Łanik, trycjator, gitarzysta i wokalista współtworzący zespoły Żywioły, Winksy i Trycjator i Payload Bunker. Opowiedz coś, Sebastian, o tym twoich zespołach.
Znaczy tak, Żywioły to był mój zespół. Żywioły już nie istnieją generalnie. Żywioły to był taki mój pierwszy zespół, który ja założyłem, jak miałem, już nie pamiętam, kurczę, kiedy, to było w 96 roku, nie wiem ile, już nie pamiętam ile mogłem mieć, ale to będzie już w sumie, no to było już dawno temu. Zespół Żywioły już nie istnieje. Był taki zespół, to było trio. Byliśmy na festiwalu Top Trendy, byliśmy w Opolu na debiutach, nagraliśmy płytę, graliśmy koncerty, nagrywaliśmy teledyski, ale w pewnym momencie się to załamało i zespół się rozwiązał. Wymieniałaś tam jeszcze Pejotl Burger. Pejotl Burger.
Tak.
To był taki zespół, ja się potem... To był zespół, który powstał, gdy ja się przeprowadziłem do Warszawy. No i to po prostu był sobie taki zespół. No. Był sobie taki zespół, nic szczególnego nie osiągnął i też się rozwiązał generalnie.
A posłuchaj, a cieszysz się, że jesteś gwiazdą zespołu muzyki?
Znaczy ja to lubię, to jest taka moja pasja. Ja już w podstawówce wiedziałem, że granie i śpiewanie, bycie w zespole, nagrywanie płyt, granie koncertów to jest coś, co ja po prostu kocham. Także ja mam z tego przede wszystkim, ja mam z tego taką, mam z tego frajdę, to jest dla mnie fajne przeżycie, to jest taka pasja moja życiowa. I czy jest jakiś wymierny sukces, czy tego sukcesu nie ma, czy są jakieś wymierne korzyści, czy tych korzyści nie ma. Ja i tak się tym zajmuję, po prostu, bo ja to kocham. To jest po prostu coś takiego, co ja lubię robić. Lubię w ten sposób spędzać czas. No i tak to jest właśnie.
A lubisz koncertować?
Bardzo lubię koncertować i no generalnie to całe życie udaje mi się koncertować. Nie są to wielkie koncerty, takie wielkie koncerty, o których marzę, jeszcze mi się nie spełniły. <laughs> Jeszcze mi się nie spełniły. No ale zagrałem tam parę koncertów. Jakiś czas temu zagraliśmy z moim zespołem Escapes. Escapes jest taki zespół, mam taki zespół, graliśmy koncert w programie Trzeci Polskiego Radia i ten koncert był transmitowany na żywo na cały kraj i w zasadzie na cały świat. No i to było bardzo fajne przeżycie. Było świetne przeżycie.
A co czujesz,
Czułem się jak ryba w wodzie. <laughs>
kiedy grasz?
Co czuję, kiedy gram? Wiesz co, no to jest to uczucie, tak jak lubisz coś robić, tak? Jak lubisz coś robić i robisz to, no to wtedy odpływasz. I to, czy to jest granie, bo to jest takie uczucie, które można osiągnąć przy różnych czynnościach, których wykonywanie się lubi. Czy to jest granie, czy to jest, nie wiem, dla kogoś może być to jakieś łyżwiarstwo na przykład artystyczne, dla kogoś to może być, nie wiem, malowanie, pieczenie ciast, nie wiem. No, co czuję, jak nazwać to uczucie? No to jest taki odlot po prostu, to jest odlot taki, jakby zapominasz o wszystkim i jesteś w tym, co robisz. Jesteś teraz i tutaj, jesteś w tym, co robisz. Na przykład ja gram piosenki, tak? Wychodzę na scenę, jest publiczność i zaczynamy grać piosenki. No to ja jestem w tych piosenkach, ja jestem w tych słowach, które śpiewam. Ja jestem w tej gitarze, bo ja też gram na gitarze. To ja w tym momencie nic nie istnieje, tylko istnieje to w tym momencie właśnie. To, co śpiewam na przykład, to, co gram. I to jest taki odlot. To jest bardzo, bardzo piękne uczucie. Takie wzniosłe, fajne uczucie.
A od którego roku życia zaczęła cię interesować w ogóle muzyka?
Znaczy ja już w podstawówce wiedziałem, że ja chcę mieć zespół. Już we wczesnej podstawówce, już wtedy czułem, że to jest to. Ja pamiętam, że bo ja lata mojej podstawówki, lata mojej młodości to są lata 80. Wtedy nie było YouTube'ów, nie było internetu, nie było telefonów komórkowych, nie było całej tej technologii, która dzisiaj jest. I były na przykład, wcześniej były płyty, ale u mnie były kasety magnetofonowe w domu. Mój ojciec miał magnetofon, miał kasety magnetofonowe i tam miał różne rzeczy ponagrywane. To niektóre z tych rzeczy mi się bardzo podobały, innych rzeczy nienawidziłem, <laughs> nie podobały mi się bardzo. No i ja sobie tak puszczałem te piosenki, które mi się podobały, które mój ojciec miał po prostu. I już wtedy wyobrażałem sobie właśnie, że to ja tak śpiewam, że to ja tak gram.
A jeździłeś do Jarocina na festiwale?
Raz byłem w Jarocinie. Byłem w roku 90, byłem na festiwalu w Jarocinie. 15 lat pojechałem do Jarocina i to dla mnie było wtedy, dla takiego człowieka jak ja, to było niesamowite przeżycie. To był taki pierwszy festiwal w moim życiu, w którym uczestniczyłem w ogóle i pamiętam, że byłem zachwycony, zachwycony tą ilością ludzi, która się zjechała do miasta i tymi koncertami na stadionie, które się tam odbywały, tymi światłami. To było wszystko takie skromne wtedy jeszcze, to nie było takie spektakularne, jak dzisiaj się robi koncerty, ale była w tym taka prawda, była taka szczerość. Ja po prostu chłonąłem każdą nutę, każdą nutę po prostu chłonąłem.
A czy należysz do artystów denerwujących się z powodu recenzji?
Znaczy tak, jak człowiek jest młody, to się człowiek przejmuje, jak go oceniają. A tak z biegiem lat to się nabiera do tego dystansu i jeszcze jak człowiek się dowiaduje o takich mechanizmach psychologicznych, które rządzą nami, ludźmi, jak wiemy, dlaczego ktoś nas ocenia, jak wiemy, dlaczego ktoś jest dla nas na przykład niemiły, to ta wiedza, ta świadomość powoduje coś takiego, że osiągamy spokój. I ja muszę powiedzieć, że taki spokój osiągnąłem w tym momencie. Kiedyś się przejmowałem, jak byłem młodszy, jak ktoś mnie oceniał. Dzisiaj już zupełnie, znaczy jak powiem zupełnie nie, to bym skłamał, ale dzisiaj mam dużo luzu. Mam bardzo dużo luzu, jeśli chodzi o to, jak tam ktoś mnie ocenia. Także mogę powiedzieć, że nie mam z tym problemu. O, w ten sposób.
A powiedz, Sebastian, skąd ten pomysł napisania książki? O kobietach tam widziałam.
Książka pod tytułem Trycjator z Krainy Lęku, to jest mój pseudonim artystyczny. I tytuł 69 opowieści niezwyczajnych o kobietach i mężczyznach. Ja w pewnym momencie mojego życia odkryłem pisanie, ale takie pisanie trochę nietypowe, bo ja pisałem, odkryłem coś takiego, że patrząc na zdjęcia, ja widziałem w tych zdjęciach historię. Ja po prostu zacząłem pisać historyjki do zdjęć. I I to mnie tak zafascynowało, miałem taką frajdę przede wszystkim z tego pisania, że ja zacząłem to robić dość regularnie. I pisałem tak jeden rok, drugi rok, trzeci rok, czwarty, piąty, szósty. I po 8 latach postanowiłem zrobić selekcję tych opowieści, wybrać je pod kątem relacji męsko-damskich i zrobić z nich książkę. I tak powstała właśnie książka 69 opowieści niezwyczajnych o kobietach i mężczyznach. Jest ich 69, jak sama nazwa wskazuje. I dlaczego są niezwyczajne? Bo dlatego właśnie, że większość z nich powstała z inspiracji zdjęć. Najpierw było zdjęcie i do zdjęcia pisałem historię. Czyli tak wydaje mi się, że to takie trochę nietypowe. O. <laughs> Niezwyczajne. O, niezwyczajne. I dlatego opowieści niezwyczajne.
A powiedz, skąd ten pseudonim, nazwa Trycjator?
Trycjator. Chodziło o to, żeby mieć oryginalny pseudonim. Pseudonim, którego nikt wcześniej nie miał i po prostu razem z moimi przyjaciółmi wpadliśmy na taki pomysł, żeby sobie wymyśleć pseudonim. No i żeśmy sobie wymyślili. No i ja sobie wymyśliłem Trycjatora. <laughs> Ja miałem wtedy 15 lat. I dla mnie to było takie szalone, takie fajne, takie oryginalne. No i tak już zostało. Tak już zostało. Teraz mam 47 lat. Także ten pseudonim ze mną już trochę jest przez taki dłuższy okres czasu. Ja tak teraz widzę, że on jest dziwny. Faktycznie on jest dziwny i można sobie różne rzeczy pomyśleć, ale przez te wszystkie lata się przyzwyczaiłem i postanowiłem, że będę go używać cały czas.
A nazwa Żywioły, skąd ta nazwa Żywioły tego zespołu wzięła się?
Szukaliśmy jakiejś takiej fajnej nazwy na zespół, jakiejś takiej symbolicznej też nazwy i no i żywioły, tak? Ziemia, ogień, woda, powietrze, te cztery składniki. I wydało nam się wtedy, że to jest super nazwa dla zespołu, że to nas jakby charakteryzuje, ten nasz zespół, naszą muzykę, że to jest taka ma właśnie mieszanka tych czterech żywiołów.
A czy chciałbyś jeszcze napisać jakąś książkę?
Znaczy tak jak mówię, że ja odkryłem sobie to pisanie i ja w ogóle nie myślałem o tym, żeby wydawać książkę, żeby robić z tego książkę. Ten pomysł tak się pojawił po prostu nagle. Udało mi się spełnić to marzenie. 11 miesięcy to trwało w sumie.
Od momentu, gdy wpadłem na pomysł, żeby zrobić książkę z tych opowieści, do momentu wydania tej książki upłynęło 11 miesięcy. A czy chciałbym jeszcze coś napisać? Chciałbym coś napisać, ale nie za wszelką cenę. Po prostu zobaczę, jak to pójdzie. Zobaczę, mam jakieś pomysły, ale jakby nie chcę tutaj składać żadnych deklaracji. Znaczy, nie o to chodzi, że tu ja przed tobą chcę składać deklarację, tylko nawet sam przed sobą jakby nie składam żadnych takich deklaracji. Być może przyjdzie taki moment w życiu, że tak jak z tą pierwszą książką, gdzie poczułem takie natchnienie, może przyjdzie taki moment w życiu i powstanie coś jeszcze, oprócz tej pierwszej książki. Także całe życie jeszcze przede mną.
No jeszcze nie taki stary. <laughs>
No nie, no, a broń Boże.
A kiedy dostałeś pierwszą gitarę?
Pierwszą gitarę to ja dostałem, jak miałem 14 lat, na początku 8 klasy podstawówki. U mnie gitara w domu była cały czas, tylko wcześniej mnie nie interesowała. Czy ja tam czasem brzdękoliłem na gitarze, bo mój ojciec grał w zespole. Grał co prawda na gitarze basowej, ale gitara taka też była, taka akustyczna gitara. I ja na niej brzdękoliłem, ale tak w sumie mnie nie interesowała. Dopiero w momencie, jak poczułem, że jak tak bardziej poczułem, że już chcę być tym muzykiem, że chciałbym już grać jakieś koncerty i tak dalej, to wtedy, i to było właśnie w 8 klasie podstawówki i wtedy zacząłem grać na gitarze. I wtedy mój ojciec właśnie mi gitarę jakby przerobił gitarę taką akustyczną na elektryczną. Mój ojciec zrobił takie różne cuda. I wtedy dostałem, można powiedzieć, wtedy dostałem taką pierwszą gitarę, taką przeróbkę, taką przerobioną gitarę z akustycznej na elektryczną przez mojego ojca.
A w szkole brałeś udział w jakichś występach, czy śpiewałeś w chórach gdzieś?
Nie, nie. Nie lubiłem tego, co się działo w szkole. Nie lubiłem tej formy śpiewania, tej formy prezentowania swoich talentów. Nie lubiłem, bo to zawsze tam była jakaś cenzura i trzeba było się podstosować. Ja byłem zupełnie z innej bajki. Także w szkole nie.
Aha. To nie lubiłeś. To tak jak każdy chyba prawie. Ty byłeś taki wolny ptak, jakby nazwać.
Bardzo dobre określenie. <laughs>
I jak długo zamierzasz grać? Do końca życia?
Do końca życia. A jak mi się uda, to po śmierci też, jak będzie taka możliwość.
I jeden dzień dłużej. Do końca życia i jeden dzień dłużej.
A nawet nie jeden dzień dłużej, tylko po prostu wiesz.
<laughs>
Jak po śmierci będzie można grać, to będę grał. <laughs> Nie wiadomo, co tam jest, wiesz, tak naprawdę nie wiemy, co tam jest. I ciężko tu powiedzieć, co tam się dzieje, także może będę grał po śmierci. <laughs>
A jesteś na ulicach rozpoznawalny?
Nie, nie jestem na ulicach rozpoznawalny, bo ja nigdy nie zrobiłem takiej komercyjnej takiej kariery, tak żeby... Bo żeby być rozpoznawalnym, to musisz być w mediach, tak? Musisz mieć jakieś takie sukcesy, takie medialne. Na przykład jakieś popularne piosenki, które cały czas gra radio, nagrywanie teledysków, koncertowanie, to w taki sposób się zdobywa popularność. Bo ja niestety, stety albo niestety, bo to zależy, jak do tego podejść, ale to zawsze było moje marzenie, żeby grać duże koncerty, żeby grać w ogóle koncerty, żeby z tego żyć. Z tym się też wiąże jakaś tam popularność. Na popularności mi nie zależało, zależało mi na tym, żeby po prostu spełniać swoją pasję, a zresztą spełniam ją cały czas, cały czas, tylko że może nie w takim wymiarze, jakbym chciał, bo chciałbym się tylko tym w życiu zajmować, a niestety zajmuję się też innymi rzeczami, żeby jakoś funkcjonować, tak, żeby zarobić na opłatę telefonu, żeby zarobić na opłatę internetu, żeby zarobić na ratę jakiegoś kredytu, który zaciągnąłem, żeby kupić wzmacniacz do gitary na przykład.
Bo cały czas to się wiąże z kosztami, cały czas coś potrzeba, tak?
No tak, no takie życie jest, że nam czegoś cały czas potrzeba i znaczy wiadomo, że tutaj też, żeby się też nie zapędzić w tym, taką równowagę trzeba znaleźć w tym, tych potrzebach, które mamy, no ale jednak no, życie kosztuje, tak? No i trzeba na to życie zarobić.
A co byś chciał na koniec, Sebastian, powiedzieć młodym osobom, które zaczynają tak grać jak ty?
Znaczy przede wszystkim to, no, żeby się nie poddawać, żeby się nie zrażać opinią innych ludzi i za głosem serca przede wszystkim, no i żeby być sobą, przede wszystkim być sobą. Znaczy wiadomo, że zawsze się kimś tam inspirujemy, bo inspiracje też nas nakręcają, ale Być odważnym i być sobą. Nie bać się ponoszenia ryzyka i nie bać się popełniania błędów. Bo błędy to jest jakby, popełnianie błędów to jest coś normalnego na drodze jakiegoś tam rozwoju muzycznego czy jakiegokolwiek innego, bo jakby eksplorujemy nowe, nowe obszary. Także popełnianie błędów to jest coś normalnego i dzięki popełnianiu błędów my się też czegoś uczymy. Także nie bać się popełniania błędów, nie bać się ośmieszania, iść za głosem serca i to jest moja odezwa do młodego pokolenia. <laughs>
Ja Ci, Sebastian, dziękuję za przyjęcie zaproszenia i życzę wszystkiego dobrego na tej kariery muzycznej, obyś był sławny, jeszcze o Tobie usłyszała w telewizji i wesołych świąt.
Dziękuję. Z tą sławą to ja nie dążę, to nie o to chodzi w życiu. O to chodzi, żeby po prostu robić to, co się lubi. Sława potrafi człowieka zniszczyć, zepsuć, także sławy to mi nie życz mi sławy, tylko życz mi tego, żebym mógł się spełniać w twoich pasjach. O.
No to życzę Ci, żebyś się w pasjach w tym nowym roku nadchodzącym spełniał.
I to jest świetne życzenie, bardzo dziękuję i życzę wszystkiego dobrego i ty też się spełniaj w twoich pasjach. Tego ci też życzę.
No, dziękuję bardzo.
Cześć.
Pozdrawiam. Cześć.